Koniec retrogradacji Merkurego. Drodzy uczestnicy magicznej podróży zwanej życiem. Dzisiaj, dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, witam Was z kosmiczną radością, ponieważ retrogradacja Merkurego dobiegła końca. Następna retrogradacja Merkurego zaplanowana jest na piątego sierpnia. Ale pamiętajcie, drodzy przyjaciele, że kosmiczne ruchy, bez względu na ich potencjał, są naszymi sojusznikami, a nie przeciwnikami. Każda retrogradacja to okazja do zgłębienia własnej duszy, oczyszczenia ze starych bagażów i otwarcia się na nowe piękno życia. Dla tych, którzy śledzą ruchy planet i energie kosmiczne, ten czas mógł być prawdziwym wyzwaniem. Retrogradacja Merkurego często wiąże się z komunikacyjnymi zamieszaniem, technicznymi trudnościami i ogólną zmianą dynamiki życia. Ale teraz, gdy Merkury znów zaczyna poruszać się prosto, otwiera to przed nami szerokie pola możliwości i braku spowolnienia. Nie ma potrzeby się już obawiać, gdyż ta siła kosmiczna, która kierowała naszą świadomością do wewnątrz, teraz prowadzi nas ku nowym horyzontom i świeżym początkom. To czas na przyspieszenie w działaniu, integrację doświadczeń i budowanie nowych, trwalszych fundamentów pod nasze marzenia i cele. Życzę Wam wszystkim jasnych gwiazd na niebie Waszych serc i płynnego tańca przez kolejne etapy Waszej niezwykłej podróży z Merkurym. Teraz jest świetny czas, by nie ruszyć ku marzeniom. W miłości i świetle. Wróżbita Łukasz Wencka.